Diakon Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest czwartek, dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W psalmie sto piętnastym, wierszu szesnastym czytamy: Niebiosa są niebiosami Pana, ale ziemię dał synom ludzkim. W Ewangelii Łukasza w dwunastym rozdziale, wierszu czterdziestym ósmym takie odnajdujemy słowa: Komu wiele dano, od tego wiele będzie się żądać, a komu wiele powierzono, od tego więcej będzie się wymagać. Każdy z nas otrzymuje od Boga różne dary. Każdy z nas ma inne możliwości, zdolności, talenty. Każdy z nas jest inny, inaczej przez Boga obdarowany. Cała sztuka polega na tym, żeby odkryć dla siebie, jakie mam zdolności i jak najlepiej mogę je wykorzystać. Moje talenty, możliwości intelektualne i fizyczne, dobra materialne, jakie posiadam, wszystko to powinno służyć mnie, moim bliźnim i być wykorzystywane zgodnie z oczekiwaniami tego, który mi je dał. Dlaczego? Ponieważ należymy do Boga i mamy obowiązek mądrze rozporządzać tym, co z Jego ręki otrzymujemy. A wszystko, co posiadamy, pochodzi od Niego. Warto to sobie jak najczęściej uświadamiać. Na przykład zdobyłam wykształcenie, bo to On dał mi odpowiednie zdolności i tak pokierował moim życiem, że nauka była możliwa. Mogę wykonywać pracę zawodową albo jestem na emeryturze, bo dzięki Bożemu prowadzeniu jest to możliwe. On mi daje zdrowie, siły, dach nad głową. Pan Bóg każdemu człowiekowi coś powierzył, dał do dyspozycji i ma prawo oczekiwać, że człowiek zrobi dobry użytek z tego, co otrzymał. Pan Bóg wyraźnie mówi, że kiedyś nas rozliczy z tego, co nam dał. Wszystko, co On nam daje, powinno być we właściwy sposób wykorzystane, bo On niczego nie daje nadaremno. Doskonale nas zna i wie, czego może od nas wymagać. Bóg nie akceptuje lenistwa, niedbalstwa, byle jakości, skąpstwa, egoizmu, wyrachowania, wygodnictwa.
Bóg oczekuje od ludzi aktywności, zaangażowania, chęci i zapału do służby, która powinna być czyniona na Jego chwałę. Bowiem różnego rodzaju talenty otrzymujemy po to, by nimi służyć innym, by nie zatrzymywać ich tylko dla siebie, lecz jak najczęściej zastanawiać się, co mogę jeszcze zrobić, by mój Pan był ze mnie zadowolony. Być może pamiętamy podobieństwo Jezusa o talentach, zapisane w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale w wersetach od czternastego do trzydziestego. Z tego podobieństwa dowiadujemy się, że nieużyteczny sługa został w srogi sposób ukarany, ponieważ zakopanie talentu jest równoznaczne z lekceważeniem Boga. Skoro Bóg daje, to znaczy, że ma w tym swój cel. Czyni nas odpowiedzialnymi za to, co nam powierzył. Czy w pełni uświadamiamy sobie, że życie, które mamy, każdy kolejny rok, miesiąc, dzień zostały nam przez Boga powierzone? Niech nam się nie wydaje, że na razie nie musimy się starać, bo mamy jeszcze dużo czasu. Starać się trzeba zawsze, w każdym dniu, bo nie wiemy, kiedy Pan przyjdzie i zechce się z nami rozliczyć. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Tę przestrogę Jezusa należy poważnie potraktować. Bóg oczekuje od nas wierności w tym, co małe. Nie oczekuje żadnych niezwykłych działań, które byłyby ponad nasze siły i możliwości. Nie chce też, byśmy porównywali się z kimkolwiek, bo On do każdego z nas przykłada inną miarę. Każdego będzie oceniał indywidualnie. Bóg chce tylko jednego. Oczekuje, abyśmy starali się w pełni wykorzystać to, co mamy. I swój czas, i swoje zdrowie, i swoje siły, i swój majątek, i swoje różnorodne możliwości i zdolności. Byśmy każdego dnia starali się zasłużyć na słowa pochwały. Dobrze, sługo dobry i wierny. Bóg zawsze docenia nasze starania i najlepiej wie, czy dajemy z siebie to, na co w danym momencie nas stać. Nie przejmujmy się ocenami ludzi, bo one często bywają niesprawiedliwe. Z ludzkiego punktu widzenia lepszy jest ten, kto zdobył pięć talentów, niż ten, kto zdobył tylko dwa talenty. Ale Bóg ocenia zupełnie inaczej. Każdy z nas ma inną odpowiedzialność przed Bogiem.
Bo komu wiele dano, od tego wiele będzie się żądać, a komu wiele powierzono, od tego więcej będzie się wymagać. Bądźmy sługami, którzy poważnie podchodzą do swoich zadań, obowiązków, do swego powołania, bo przecież nie znamy dnia ani godziny, kiedy nasz Pan przyjdzie i zechce się z nami rozliczyć. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.
Więcej materiałów na w w w kropka trojca kropka waw kropka p l.